No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, kto nie miał czasu, to może sobie sprawdzić na kanale Niedzielny Stolarz w zakładce live, na żywo. Robiłem właśnie takie lampiony. Pozostało mi materiału z wcześniejszej realizacji, więc postanowiłem to dokończyć, żeby po prostu nie plątało się to i nie zniszczyło z czasem. Wyszły dwa komplety, duży, średni i mały lampion, analogicznie pięćdziesiąt, czterdzieści i trzydzieści centymetrów, podstawa dziewiętnaście, siedemnaście i piętnaście centymetrów. Do tego jeszcze muszę dorobić taki sznureczek, który będzie jako uchwyt do przenoszenia takiego lampionu. Jeżeli chodzi o wykończenie jakimś impregnatem czy coś takiego, to na razie się w to nie bawię. Jed-, jeszcze jedynie muszę mm, wypełnić te dziurki po wkrętach, ewentualnie wykręcam wkręty i zastępuję je kołkami drewnianymi. Pozdrawiam, cześć!